Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przepis na drożdżową chałkę. Zapraszam na krótki filmik i do wspólnego przygotowywania tej chałki. Przygotujemy dzisiaj chałkę. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do miseczki wkruszyłam drożdże, wlewam odrobinę mleka. Mleko jest ciepłe. Resztę zostawię do ciasta. Dodajemy cukier. Jedna duża łyżka. Mieszamy. Drożdże pozostawiamy, aż zaczną pracować. Przygotujemy teraz ciasto. Do misy robota wlewam aktywne drożdże. One już pięknie zaczęły robić. Do tego reszta cukru. Ja tam dałam jedną łyżkę, tak więc dosypiemy jeszcze. Miękkie masło, cukier waniliowy, jajko, reszta mleka. To możemy chwilkę pomieszać. No do chwileczkę. Do tego mąka. Wyrabiamy ciasto. Gdyby było za luźne, ja jeszcze dosypię odrobinę mąki. Ciasto jest przepięknie wyrobione. Teraz odłożę je, aby całkowicie wyrosło. Nakrywamy ściereczką, odkładamy w ciepłe miejsce. Ciasto już pięknie wyrosło. Wykładamy je na stolnicę i lekko zagniatamy. Posypujemy mąką. Ciasto dzielimy na trzy części. Tak więc teraz je musimy rozwałkować i zrobić takie wałeczki. No i mamy trzy równe wałki, tak więc u góry je zgniatamy, robimy warkocze. Powstała nam piękna chałka. Chałkę przełożymy na blaszkę wyłożoną papierem, aby wyrosła na jakieś 10-15 minut. Można ją teraz lekko naciągnąć, aby była dłuższa. Dobrze, i ona niech rośnie. Chałkę po wierzchu smarujemy rozmąconym jajkiem. Następnie pieczemy ją w temperaturze 180-190 stopni około 30 minut, nie dłużej. Gdyby chałka zaczęła się przypiekać, temperaturę należy zmniejszyć. No i tak wygląda chałka po upieczeniu. Teraz czekamy, aż całkowicie ostygnie. Chałeczka już ostygła, można ją przekroić i kroić na kawałki. Proszę, jaka wspaniała. Do tego masełko i nic więcej nie trzeba.
Chałka jest rewelacyjna, smaczna. Ja ją bardzo lubię z masełkiem, do tego dżem. Coś pysznego. Polecam Państwu, przepis jest naprawdę przepyszny. Już ją próbujemy. Cudowna. Chałka jest bardzo smaczna. Akurat my lubimy chałkę bez kruszonki. Tą kruszonkę można dodać, o ile Państwo ją lubią. Jednak do ciasta dajemy trochę mniej cukru. To jest bardzo ważne, żeby ona nie była za słodka. Mimo wszystko jest bardzo, bardzo smaczna. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.